Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW serii 3 w wersji Gran Turismo o oznaczeniu 20i z 2017 roku. Zapraszam. Oznaczenie 20i, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 2 litrów, 184 konie mechaniczne, 8-stopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na tylną oś. Samochód jest w pięknym szarym kolorze, a kod lakieru to C27 Arctic Grey. Samochód wyposażony jest w czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamerę cofania, adaptacyjne reflektory LEDowe, 18-calowe srebrne aluminiowe felgi, przyciemnione tylne szyby, funkcja dostępu komfortowego pozwalająca nam na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez złapanie za klamkę. Kluczyk oczywiście musimy mieć przy sobie. Nagłośnienie hi-fi, elektrycznie składane lusterka, fotele z przodu regulowane elektrycznie, ponadto fotel kierowcy posiada pamięć. Tapicerka skórzana, fotele sportowe, cyfrowe zegary. Przebieg naszego samochodu to 110 205 km. Wielofunkcyjna sportowa skórzana kierownica z aktywnym tempomatem oraz łopatkami zmiany biegów, w związku z czym mamy tutaj sportową wersję skrzyni. Duża nawigacja Professional sterowana albo poprzez dotyk, albo klasycznie przy pomocy pokrętła iDrive. Klimatyzacja w samochodzie jest automatyczna, dwustrefowa. Ponadto fotele z przodu są podgrzewane. Czytanie znaków. Widok zza kierownicy. I przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Z tyłu mamy wyprowadzony nawiew powietrza, niżej gniazdo 12V oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się ogromna przestrzeń bagażowa w BMW serii 3 Gran Turismo.
Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.